W XIX i XX wieku w Europie dochodziło do stopniowego uaktywniania się coraz większej myśli narodowej ludności będącej pod panowaniem większych mocarstw. Widoczne były coraz głośniejsze wystąpienia przedstawicieli różnych narodów z pomysłem zarzucenia starego porządku w Europie i odradzaniu się czy też tworzeniu państw narodowych. Idee te nie ominęły również narodu ukraińskiego, który najpierw próbował tworzyć zalążki sił zbrojnych przy Imperium Austro-Węgierskim, a po obaleniu caratu w Rosji otwarcie ogłosił chęć przynajmniej częściowego samostanowienia i uzyskania autonomii. Rewolucje w Rosji oraz upadek państw centralnych nie wróżył jednak niczego dobrego Ukraińcom. Dalsze wydarzenia sprawiły, że Ukraina ogłosiła jednak swoją całkowitą niepodległość, a w ciągu kolejnych lat po Wielkiej Wojnie przez tereny, do których pretendowała powstała republika, przetoczyły się niepokoje i starcia zbrojne, terytoria te zaś wielokrotnie przechodziły pod panowanie różnych stron konfliktu. Ukraiński ruch narodowy swój pierwotny bastion zlokalizował na terenie Galicji Wschodniej, wtedy pod panowaniem Cesarstwa Austro-Węgierskiego. Pierwotnym zamiarem, podobnie jak wielu innych państw, było wywalczenie niepodległości przy poparciu państw centralnych, a późniejsze obalenie caratu w Rosji tylko napędziło nadzieję na perspektywy budowy własnego kraju. Zalążkiem ukraińskich sił zbrojnych były zaś powstałe przy wojsku austro-węgierskim oddziały ukraińskich strzelców siczowych. Powstała również Naczelna Ukraińska Rada, organ administracyjny, który w sierpniu 1916 roku wydał we Lwowie manifest do narodu ukraińskiego, wzywając go do walki po stronie państw centralnych w celu wyzwolenia i zjednoczenia kraju. Część terenów ukraińskich podczas I wojny światowej były świadkiem ogromnych zmagań pomiędzy armiami niemieckimi i austro-węgierskimi z jednej strony oraz rosyjskimi i rumuńskimi z drugiej. Dopóki zaś tak się działo, nie było żadnych perspektyw na choćby próbę budowy państwa na takim obszarze. Rewolucja lutowa w Rosji w 1917 roku sprawiła, że wiele grup etnicznych Imperium Rosyjskiego rozpoczęły próby wywalczenia autonomii bądź innego stopnia samostanowienia. W marcu 1917 roku w Kijowie powstała Ukraińska Centralna Rada, która ogłosiła deklarację niepodległości Ukraińskiej Republiki Ludowej, jednak nie jako samodzielnego państwa, a jednostki autonomicznej związanej z tymczasowym rządem rosyjskim powstałym dopiero co w Petersburgu. Rząd rosyjski, pomimo trwającej rewolucji, oficjalnie pozostawał w sojuszu z Ententą i nawet rozkazał przeprowadzić kolejną ofensywę w Galicji Wschodniej, która jednak zakończyła się katastrofalną klęską. W jej wyniku znajdujące się tutaj oddziały armii rosyjskiej całkowicie się rozpadły. Wielu żołnierzy i oficerów zaś, szczególnie ci pochodzenia ukraińskiego, coraz mocniej popierało Ukraińską Centralną Radę, widząc w niej korzystniejszą alternatywę państwowości. Katastrofalne położenie armii rosyjskiej, ciągłe niepokoje oraz słabość rządu w Petersburgu doprowadziły do kolejnej rewolucji w Rosji, zwanej rewolucją październikową. Przewrót zbrojny szybko rozprzestrzeniał się po imperium, a władzę w Rosji przejęli bolszewicy, rozpoczynając tym samym wojnę domową.
Ukraińska Centralna Rada wobec tych wydarzeń zapowiedziała swoją autonomię w federacji z Republiką Rosyjską. To zaś skutkowało rozpoczęciem walk z bolszewikami. Ponadto duża część oddziałów białych prowadziła swoją walkę przeciwko bolszewikom właśnie na terenach Ukrainy lub w bliskim sąsiedztwie. Władza ukraińska na terenach, do których pretendowało państwo, była jednak mocno teoretyczna. Część tego terenu zajmowana była przez wojska niemieckie i austro-węgierskie, na części pozostawała zdezorientowana armia rosyjska, która częściowo słuchała rozkazów rządu Republiki Rosyjskiej, a częściowo podporządkowywała się bolszewikom. Na wschodzie, w Zagłębiu Donieckim, ze względu na sytuację ciągle dochodziło do robotniczych strajków i zbrojnych wystąpień. Na południu zaś powstało anarchiczne parapaństwo założone przez Nestora Machno, którego zbrojne bojówki nie uznawały żadnej władzy i na zmiany walczyły i sprzymierzały się z różnymi stronami. W Kijowie w tym czasie wybuchło bolszewickie powstanie, które na krótki czas opanowało część miasta, jednak ostatecznie zostało stłumione przez oddziały wierne Ukraińskiej Radzie Centralnej. Na domiar złego z inicjatywy bolszewików, po fiasku rozmów z rządem w Kijowie, proklamowano w Charkowie powstanie Ukraińskiej Ludowej Republiki Rad, której zwolennicy i formowane oddziały natychmiast rozpoczęły walkę z oddziałami ukraińskimi wiernymi Kijowowi. 17 lutego 1917 roku bolszewicy zażądali oficjalnie od Ukraińskiej Rady Centralnej w Kijowie całkowitego podporządkowania się siłom tzw. Czerwonej Gwardii. Po odmowie na tereny Ukrainy ruszył z północy główny atak bolszewików oraz oddziałów ukraińskich probolszewickiego rządu w Charkowie. Ponadto nasilały się wystąpienia w większych miastach, wzmacniane przez wierne bolszewikom pozostałości carskich oddziałów. Bolszewicy błyskawicznie zajmowali terytoria ukraińskie. W styczniu Ukraińska Centralna Rada w związku z bezprawnym rozwiązaniem przez bolszewików Zgromadzenia Ustawodawczego Rosji ogłosiła ostatecznie swoją pełną niepodległość i niezależność zarówno od Rosji bolszewickiej, jak i od Republiki Rosyjskiej. Niedługo potem w Kijowie w związku ze zbliżaniem się wojsk bolszewickich wybuchło kolejne powstanie robotnicze. Zostało ono co prawda stłumione przez ukraińskie oddziały strzelców siczowych, jednak w niedługim czasie ze względu na napór bolszewików ukraiński rząd ewakuował się z Kijowa, a samo miasto chwilę później zostało zajęte przez bolszewików. Ukraińska Centralna Rada już wcześniej rozpoczęła rozmowy z przedstawicielami państw centralnych, zwracając się do nich o pomoc. W wyniku tego 9 lutego 1918 roku podpisany został tzw. Traktat Brzeski. Zgodnie z nim państwa centralne uznały pełną niepodległość Ukraińskiej Republiki Ludowej. Ponadto ustalono również jej nowe granice, w skład których wchodziła również Chełmszczyzna, część Podlasia, Podole i Wołyń na zachodzie, po Charków i Obręb Doniecki na wschodzie. Galicja Wschodnia zaś pozostawała w Imperium Habsburskim, jednak z obietnicą utworzenia tam autonomicznego, proukraińskiego kraju koronnego w ramach cesarstwa. Najważniejszą zaś kwestią zawartego w Brześciu traktatu była pomoc militarna w walkach z bolszewikami. W zamian za to Ukraina zobowiązała się dostarczyć państwom centralnym 1 000 000 ton zboża, którego Niemcy i Austro-Węgry desperacko potrzebowały. Armie niemieckie i austro-węgierskie oraz wspierające je oddziały ukraińskie uderzyły na bolszewików, odnosząc bardzo szybkie zwycięstwo, głównie dzięki lepszemu zorganizowaniu, dowodzeniu i wyposażeniu swoich armii. 1 marca zdobyto Kijów. W ciągu marca i kwietnia zaś wypchnięto bolszewików z lewobrzeżnej Ukrainy oraz zdobyto Odessę, Krym, Zagłębie Donieckie i Charków. Do końca kwietnia bolszewicy utracili wszystkie swoje zdobycze terytorialne na Ukrainie. 3 marca, kilka dni po zajęciu Kijowa, doszło do podpisania w Brześciu kolejnego traktatu, tym razem pomiędzy państwami centralnymi a Rosją bolszewicką.
Bolszewicy w związku z wojną domową i problemami wewnętrznymi desperacko potrzebowali zakończenia działań na froncie. Niemcy zaś, mając lepszą pozycję negocjacyjną, wysunęli bardzo obszerne żądania terytorialne oraz wymagali od bolszewików wypłacenia im reparacji wojennych. Dodatkowo Niemcy po zakończeniu walk mogli przerzucić dywizję na front zachodni, gdzie ważyły się losy wojny. Rosja w tym czasie oficjalnie wycofała się z wojny i uznała za nieważne swoje zobowiązania wobec krajów Ententy. Traktat ten zobowiązywał również bolszewików do uznania niepodległości Ukrainy i podpisania z nią osobnego traktatu pokojowego. W tym czasie doszło w Kijowie do zamachu stanu. Ukraiński generał Pawło Skoropadski, przy poparciu Niemców, którzy byli sceptycznie nastawieni do Ukraińskiej Centralnej Rady, dokonał udanego przewrotu i ogłosił się hetmanem Ukrainy. Ogłoszono następnie likwidację Ukraińskiej Republiki Ludowej, na której miejsce proklamowane zostało państwo ukraińskie, potocznie zwane hetmanatem. Rozmowy pokojowe ukraińsko-bolszewickie rozpoczęły się w Kijowie w maju 1918 roku i zakończyły w październiku. Wynikiem tego był jedynie podpisany w czerwcu 1918 roku traktat preliminaryjny zgodnie z ustaleniami z Brześcia. Na terenach państwa ukraińskiego w dalszym ciągu dochodziło do niepokojów, choć na jakiś czas przynajmniej zakończyły się regularne walki z bolszewikami. Na południu w dalszym ciągu operowały bojówki anarchistyczne Nestora Machny, walcząc tym razem z wojskiem niemieckim. Ponadto sami Niemcy prowadzili dość łupieżczą politykę na ziemiach ukraińskich, wiedząc zapewne, że i tak w niedługim czasie będą musieli opuścić zdobyty teren. Ukraiński hetmanat nie był długo istniejącym państwem. Po zawarciu rozejmu w Compiègne pomiędzy Cesarstwem Niemieckim a Ententą 11 listopada na terenach państwa ukraińskiego ponownie doszło do rozruchów. W związku z zapowiedzianym wycofaniem się jednostek niemieckich z tego terenu i jednocześnie anulowania postanowień traktatu brzeskiego przez bolszewików, a tym samym zaprzestanie uznawania Ukrainy jako niepodległego państwa, hetman Ukrainy zaproponował zjednoczenie się z państwem rosyjskim. To spowodowało dalsze rozruchy i w konsekwencji obalenie Skoropadskiego i przywrócenie do życia Ukraińskiej Republiki Ludowej, której naczelnym atamanem stał się teraz Symon Petlura. Anulowanie postanowień traktatu brzeskiego skutkowało rozpoczęciem kolejnej wojny bolszewicko-ukraińskiej. Przegrana państw centralnych miała jednak jeszcze dodatkowe konsekwencje. W Europie powstawały państwa narodowe. Upadek Cesarstwa Austro-Węgierskiego zaś skutkował natychmiastowym sporem terytorialnym na terenie Galicji Wschodniej. Już 1 listopada działacze ukraińscy ogłosili na tym terenie powstanie państwa ukraińskiego, na ten moment jako kraju autonomicznego w cesarstwie. 13 listopada zaś proklamowano pełną niepodległość nowego państwa i przyjęto dla niego nazwę Zachodnioukraińska Republika Ludowa. Do różnych części tego terenu pretensje miały zarówno odrodzona Polska, Czechosłowacja, jak i Rumunia. Natychmiast po proklamowaniu państwa ukraińskiego rozpoczęły się walki ukraińskie z polskimi siłami konspiracyjnymi we Lwowie. Po odzyskaniu zaś niepodległości przez Polskę formalnie rozpoczęła się na tym terenie regularna wojna polsko-ukraińska. Zachodnio-Ukraińska Republika Ludowa wyraziła chęć przyłączenia się do Ukraińskiej Republiki Ludowej, co stało się 22 stycznia 1919 roku. Wojna z Polską jednak nie była zbyt pomyślna dla armii halickiej i już do końca października 1919 roku wojsko polskie wyparło oddziały ukraińskie za rzekę Zbrucz, oficjalnie przyłączając te tereny do Polski.
W tym samym czasie największy dramat dział się jednak w centralnej i wschodniej Ukrainie. Wojska bolszewickie potężnym atakiem z północy błyskawicznie zajęły większość terytoriów Ukrainy, Kijów upadł, a wojska ukraińskie wycofały się na zachód, na obszar pomiędzy Kamieńcem Podolskim a Równem. Armia halicka, wyparta przez Polaków na wschód, połączyła się z armią Ukraińskiej Republiki Ludowej, wyprowadzając kilka kontrataków przeciw bolszewikom, których wynikiem były jednak tylko niewielkie, lokalne sukcesy. W tym momencie z południa Ukrainy oraz z rejonu Kubania i Krymu do potężnej ofensywy przeciw bolszewikom ruszyły oddziały białych pod dowództwem Antona Denikina z zamiarem zdobycia Moskwy i zakończenia rządów bolszewików. Dzięki temu coraz większe sukcesy odnosiły też wojska ukraińskie, atakując w kierunku Odessy i Kijowa. Oddziały białych zajęły wschodnią i południową Ukrainę, a następnie uderzyły również na Odessę i Kijów i zajęły go w momencie, gdy podchodziły pod miasto od zachodu oddziały ukraińskie. Aby uniknąć dodatkowych nieporozumień i walki z białymi, Ukraińcy odpuścili atak i wycofali się na zachód. W tym momencie doszło do kolejnych scysji w ukraińskim dowództwie. Część oddziałów oficjalnie przyłączyła się do Armii Białych, a ci, którzy tego nie uczynili, znaleźli się na niewielkim terenie, lawirując pomiędzy wrogimi armiami polskimi, bolszewickimi, oddziałami białych i armią rumuńską. Następnie wojska te, z braku możliwości skutecznej, otwartej walki, przeszły do działań typowo partyzanckich. W międzyczasie wojska białych, prowadząc swą ofensywę na Moskwę, dotarły i zdobyły miasto Orzeł. Potem jednak nastąpił kontratak wojsk bolszewickich, który praktycznie rozbił wojska białych i doprowadził do ich błyskawicznego odwrotu, a ostatnie bastiony pod dowództwem Piotra Wrangla skutecznie broniły się jedynie na Krymie. Oddziały i przywódcy Ukraińskiej Republiki Ludowej, stojąc w obliczu całkowitej klęski i ponownego zajęcia terenów Ukrainy przez wojska bolszewickie, zwrócili się z propozycjami do niedawnego wroga, II Rzeczpospolitej. 20 kwietnia 1920 roku podpisano w Warszawie tajną umowę pomiędzy państwem polskim a Ukraińską Republiką Ludową. Ustalono w niej wzajemne uznawanie niepodległości swoich państw, gwarancję niezawierania umów międzynarodowych, które mogłyby być skierowane przeciwko którejś ze stron, zasady współżycia sąsiedzkiego i ochronę praw mniejszości na swoich terenach. Polacy, mając lepszą pozycję negocjacyjną, uzyskali ponadto całkowite odstąpienie Ukrainy od swoich roszczeń względem Galicji Wschodniej, uznając tym samym granicę na rzece Zbrucz. Najważniejszym zaś elementem umowy była konwencja wojskowa, traktująca o wspólnej walce przeciwko bolszewikom na terytorium Ukrainy aż do ich całkowitego wyparcia. W jej ramach natychmiast rozpoczęto działania zaczepne na Ukrainie, zwane wyprawą kijowską. Połączone siły polsko-ukraińskie przeprowadziły udaną ofensywę, zdobywając Kijów w maju 1920 roku, a następnie przechodząc do działań defensywnych. Niedługo potem jednak do kontrofensywy przeszły wojska bolszewickie pod dowództwem Michaiła Tuchaczewskiego, doprowadzając do błyskawicznego odwrotu wojsk polsko-ukraińskich aż na linię Wisły. Dzięki udanemu polskiemu kontruderzeniu sytuacja została ostatecznie opanowana i teraz to bolszewicy rozpoczęli błyskawiczny odwrót na wschód. Korzystając z okazji walk polsko-bolszewickich, siły białych na Krymie rozpoczęły własne działania zaczepne, zdobywając Melitopol i Mariupol. Po kontrofensywie znad Wieprza, zarówno bolszewicy, jak i Polacy, wymęczeni wielomiesięcznymi walkami i wewnętrznymi problemami, szukali porozumienia. 18 października 1920 roku oficjalnie weszło w życie zawieszenie broni i rozpoczęły się rozmowy pokojowe.
Bolszewicy w swoim ostatnim wysiłku, dzięki rozejmowi na froncie z Polską, ostatecznie uporali się z oddziałami białych na Krymie, zdobywając go w listopadzie 1920 roku. Piotr Wrangel z resztkami swoich oddziałów ewakuował się do Konstantynopola. Już w trakcie rozmów o zawieszeniu broni w Rydze, które były preludium do podpisania późniejszego traktatu ryskiego w 1921 roku, który oficjalnie zakończył wojnę polsko-bolszewicką i ustalał przebieg granic, jednym z żądań strony sowieckiej było uznanie przez Polskę Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej jako państwa ukraińskiego. Polska przystała na te wymagania, łamiąc tym samym swój wcześniejszy traktat z Ukraińską Republiką Ludową. W takiej sytuacji pozostające pod władzą wojskowych oddziały ukraińskie próbowały samotnie toczyć walkę z bolszewikami na terenach Ukrainy. Nie miały jednak zbyt dużych szans. Ostatnie z nich zostały wyparte przez bolszewików na terytorium Polski, gdzie z kolei żołnierze ukraińscy zostali internowani. Ostatnim akcentem walk ukraińsko-bolszewickich był tzw. drugi pochód zimowy. Pozostające w ukryciu oddziały ukraińskiej armii oraz dodatkowo dwie grupy utworzone z internowanych w Polsce żołnierzy przy cichym poparciu Warszawy przebiły się przez granicę, próbując zorganizować ruch partyzancki przeciwko Sowietom. Po początkowych sukcesach i zajęciu kilku miejscowości w obwodzie kijowskim, część oddziałów powróciła do Polski, a część została rozbita przez wojska bolszewickie. Na tym zakończyły się ukraińskie próby zorganizowania własnego, niepodległego państwa w trakcie i po I wojnie światowej. Istniał co prawda emigracyjny rząd ukraiński oraz pojedyncze grupy partyzanckie w kraju, jednak ich działania nie odniosły żadnego znacznego rezultatu, a walka o uzyskanie niepodległości dla Ukraińców zakończyła się całkowitym niepowodzeniem.